O dziwo ostatnie dni i wszystkie maszyny bezproblemowo. Nic się nie dzieje. Tak trzeba żyć. JCB zobowiązuje. Był JCB przy Hardim, Hardiego nie ma. Jest Amazonka, jest JCB przy Amazonce. No, czego chcieć więcej? I co powiecie na taką konfigurację? Hehe.
Traktor wart uwagi. Po całym dniu pracy traktor warty uwagi.
Tym razem mi nie pozwalają, bo wiedzą, że może coś się wydarzyć.
<laughs> To chyba na internet się nie nada.
Więc ja będę zjeżdżał albo wjeżdżał później z powrotem. Nie, to nie ma do czego porównywać do tamtego nawet. To całkiem, całkiem inna bajka. Właśnie była taka wersja, że będziemy do mojej starej maszyny porównywać, ale tak patrzę, tylko zjechał z tej lawety i tego się nie da porównać. Nie ma szans. Inna bajka, inna technologia i... Ale nie martwcie się, dzisiaj nie będzie nic o JCB. Pierwsze wrażenia. Ach, ale to trzeba pojeździć. Dużo pięknych wspomnień Waldek z moimi poprzednimi sprzętami, ale to jest inny świat już, no. Inny świat. Ale nie będę się wypowiadał, póki trochę nie popracuję. To co, próbujemy? Próba rozsiewaczowa numer 1. A trochę tych prac po drodze będzie. Słuchajcie, no. To jak samolot. Znaczy jak samolot, no. No jest różnica. Także lecimy. O, widzicie? Czujnik mi coś nie działa.
No już miesza z tym. Także monitorek, nawigację. Lecimy, już sobie obczaiłem całe te wszystkie opcje przepływowe, hydrauliczne. Trochę trzeba porozkminiać, ale ogólnie prosty temat. To nie jest jakieś tak bardzo skomplikowane. Joysticki, do joysticków do przypisania wszystkie funkcje, które mamy tutaj. Przyciemniane szyby tu mamy.
Fajnie to jest.
Fajnie, co nie? Ona też jest tak pochylona trochę, ta szybka. No. Ręczny, oczywiście, żeby nic nie pojechało. Aha, czekaj, miałem jeszcze zmienić to. Bo mamy 4 koła skrętne. 4 skrętne koła. Na drogę sobie to wyłączymy, chociaż one i tak się rozłączają przy 20 km na godzinę, powyżej, czy 25.
I wyszło.
Pierwsze spostrzeżenia, że aż chce się tym traktorkiem podczas siewu, pewnie innych prac też, szybciej trochę jechać, bo jest mega, mega stabilny. Tak, no, trzyma się na dziurach. Teraz sobie skrętną oś załączyliśmy. Od razu czuć, że jest bardziej zwrotny. No i tak jak teraz jeździłem, to takie 15 sobie jechałem. No mówię, aż chcę się trochę przyspieszyć. JCB zobowiązuje. Bo nie ma takiego stukania, no John Deere'em czy tam Fendtem, to trochę bardziej to jest odczuwalne na polu, te każda nierówność. Kurczę, pod kątem prowadzenia na polu to jest petarda, naprawdę aż się chce za duże prędkości rozwijać, znaczy za duża. Nie jest za duża, bo wydajnościowo to rozsiewacz sobie da spokojnie radę. Co? Na tą jedną sekcję dajemy lepszą prędkość.
Będzie ścieżka.
Ale patrz, 24 na godzinę. Ale on się pięknie trzyma. Talerzowane w poprzek, tutaj jakaś ścieżka jest. 20 na godzinę. No teraz wysiew jest wyłączony ogólnie, ale bardzo fajnie ta stabilizacja wygląda. Jak on na każdym kole jest amortyzowany, to od razu równiej ta maszynka z tyłu idzie. Bez takiego skakania. Już nie ma sprężyn, tak jak w starszej wersji. I u mnie tu pod samą hydraulikę jest osobna pompa, dlatego jak ustawię te obroty tutaj 900, to one po prostu niezależnie od tego, czy będę jechał wolniej, szybciej, mniejsze, większe obroty, cały czas będzie trzymać taki sam przepływ.
No to akurat jest spoko pod kątem czy rozsiewacza, czy na przykład siewnika, gdzie podnoszę i opuszczam maszynę i tam jest sporo różnych opcji. Takie moje bardzo fajne spostrzeżenie, bo on tutaj nie ma obciążnika, ale jednak ten rozkład masy jest no, całkiem inny niż przy standardowym traktorze. Więcej masy ma na przodzie i automatycznie fajnie się to z maszyną wyrównuje, bo bez obciążnika praktycznie takie bardzo duże dziury, a tym traktorem w ogóle nie buja. 3 tony zaczepione z tyłu, jest rewelka. Także on się tak trochę inaczej zachowuje, ale nie mogę powiedzieć, że on się źle zachowuje, bo to akurat na plus dla niego. Pod kątem tego bujania, a raczej braku bujania bez obciążnika. A jakby już trzeba by było, to na pewno jakiś mniejszy, przy jakichś większych sprzętach z tyłu. Mały test. No jakby trochę ma jeszcze zapasu. 4 dyszki. Ale to idzie. Tarcze rozsiewające. O, obroty mi trochę spadły, sorry. Dobra, zwalniamy. Nie przesadzamy. Ale sami widzicie, że potencjał jest na szalone prędkości ze sprzętem. No mówię, że aż się chce, no. A tam co się dzieje? Świata nie widać. Proszę bardzo. Section control działa. Trochę podjedziemy, podjedziemy, żeby wszędzie dosiało. I ostatnia ścieżka. I co powiecie na taką konfigurację? Hehe. Ja bym się nie obraził. Zmiana maszyny. Ale nie chodzi o samo JCB. I o tą wersję nieco starszą, tylko opryskiwacz z tyłu. Co my tu mamy? To wszystko, co potrzeba. Jedziemy. Poranne opryski. A ja jestem na biegu L. A ja chcę być na biegu H. Tak wolno nie będziemy jechać, co nie? Był JCB przy Hardim? Hardiego nie ma. Jest Amazonka? Jest JCB przy Amazonce. No, czego chcieć więcej? Jak coś, te hydrauliczne przejścia są oczywiście w pełni konfigurowalne pod kątem zmiany koloru. Tutaj dźwignie szpulowe można sobie tak jak się chce, na jaki kolor się chce zmieniać. Na przykład szary na Żółty. Pyk. Mamy to. Ale tu myszy. Yeah. Na każdym polu to samo mam. Jedziesz. Nie wiem, czy wiecie, ale ja swojego pierwszego JCB Fastracka używałem bardzo intensywnie, jeżeli chodzi o prace polowe. Nie transport właśnie, tylko pracę. Szła orka, uprawa, opryskiwacz, rozsiewacz. Praktycznie miałem jeden traktor do wszystkiego. On sobie dawał bardzo dobrze radę, ale ta wersja jest jeszcze lepsza skubana. Skrętna oś z tyłu robi robotę, ta wygoda, wszystkie koła, amortyzacja. Pięknie się tym pracuje, naprawdę. Jeszcze tylko taka ciężka robota, przypiąć mu coś i sprawdzić, jak to leci, bo tutaj opryskiwacz, rozsiewacz i takie tematy to nic dodać, nic ująć. Coś Wojtek za wolno jedzie. A, ciśnienie. Ja już chciałem go pogonić, że za wolno jedzie, a tam przecież te litry muszą się zgadzać, trzeba trochę stopować sprzęt. Nie krzyczcie na mnie, że tak zielono tutaj, ale wszędzie, gdzie pszenica leżała, takie mam oto tematy. Tam, gdzie pszenica stoi, nie ma praktycznie ani ziarka, nic tutaj nie jest skiełkowane. Tak jak w tym przypadku jakieś bardzo pojedyncze sztuki. A tam, gdzie leży, a praktycznie całe mi leżało, więc tak to wygląda. Skrętna oś w ciągniku, skrętna oś w opryskiwaczu. No czego chcieć więcej? Tak też możemy. I co my tu mamy? 980 obrotów. Wałek eko. No i tak to sobie idzie. Ciekawe, jakie to spalanie ma. Średnie zużycie paliwa, ale to raczej bym musiał nową pracę jakąś, żeby mi to pokazało, co przy opryskiwaczu się dzieje.
Kolejna maszynka sprawdzona. Co tam jeszcze nam zostało? Talerzóweczka, siewniczek. To na pewno. O, i kamera jest. Patrzcie. To uśmiechnij się do kamery. No uśmiechnij się.
Kamery?
O. Dobra, to teraz zobaczymy, jak on sobie radzi lata z 6-metrową talerzóweczką. No i najpierw czeka mnie trochę ustawień, żeby to zautomatyzować pod kątem nawigacji, ale też podnoszenia, opuszczania, żeby to robić po prostu z joysticka. No mniej więcej opanowaliśmy. Na razie na pedale przyspieszam. Myślę, że tutaj takie 13 na godzinę to będzie optymalnie. I widzę, że sobie lata. Zaraz zobaczymy, jakie obroty będzie trzymał traktorek. Ale już poustawiana nawigacja, joystick. Więc zaraz będzie automat leciał. Od miedzy przejechać. No i tu przy podnoszeniu już można sobie na tym, na joysticku cyknąć do góry. Go będzie podnosił. Dobra, i teraz tak. Dajemy na dół i powinien w tą czwórkę wjechać. Tempomat jest. Po 2 metrach. Załapię. 13 na godzinę. Obroty ma tutaj 1700. No i zakładkę też spoko robi, co nie? Jest idealnie praktycznie. To jest takie bardzo płytkie ruszenie tylko, bo zaraz i tak jeszcze talerze wjadą z siewnika, więc ja tu będę siał poplony. Zaraz po tym. No jedno jest pewne, i zresztą ja to też mogę potwierdzić przy swoim starszym sprzęcie, że jakoś specjalnie wielkiej różnicy na polu nie czuję pod kątem jakiegoś uciągu, czy tego, jak on się w polu przy takich maszynach zachowuje, typowo uprawowych, czy siewnych, czy nie wspominając o siewnikach, opryskiwaczach. Ale nie ma takiej jakiejś wielkiej różnicy, żebym czuł, że mu brakuje mocy, albo... No jakby porównuję sobie teraz do John Deere'a stricte, tak? Te 12-13 na godzinę przy tej talerzówce no i takiej uprawie John Deere też tam miał w miarę co robić, a tutaj spokojnie te 1600, 1700, czasami tam spada na 1400, jak ma mniej, więc radzi sobie naprawdę dobrze.
O, małe zmiany. To dajemy tak. Tutaj są te sekwencje. Opuszczanie. Dajemy sobie edytuj. I nie po metrze, ale natychmiast. Nawigacja też natychmiast.
Tam to mam to zobaczymy.
No tak, ustaw się na ścieżce, zobaczymy co nie, ale powinno od razu wskoczyć. Od razu się tempomat włączy i wskoczy w ścieżkę. Żeby to fajnie działało, na pewno trzeba się troszeczkę pobawić. Ale to w każdym traktorze. Przy joysticku, co nie automatyzacja. Jeden przycisk i mamy kilka funkcji. Hydraulika, tempomat się załącza i wchodzi w ścieżkę sterowanie automatyczne. I poszedł. Dawaj panie, dużo nie ma pod te buraki, ale akurat pod przetestowanie maszynki idealnie, bo i nawozy, i opryskiwacz, i talerzówka, i zaraz siewnik będzie, także pełen zestawik z jednym traktorem na gospodarstwie. Można, można. Tylko limit motogodzin mam, także nie poszaleję. Tak by się w nocy zapięło. I jeszcze pod pszenicę tam na głęboko. Na 35 centymetrów. Znaczy maszyna maszyną, ale moje paliwo to też nie chcę przesadzać, co nie? Ktoś za to paliwo musi zapłacić. Ale mówię, z limitem motogodzin, no nie poszalejemy. Mamy tutaj około 14 hektarów. No i wszystkie te zabawy na tych kawałeczkach będziemy robić. No, wyrażaj swoją opinię. Pojeździłeś trochę?
Traktor marzenia. Nie, no dobrze się nim jeździ, wygodny na dziurach, nie?
Tak? Mówisz?
No, wygodny, cichy.
To siedzonko tutaj takie. Ja bym dał je trochę wyżej, bo trochę głupio się czuję.
No. Albo musisz urosnąć.
Tak z góry na mnie patrzysz.
Albo musisz urosnąć.
Albo jeszcze urosnąć muszę. Byle nie tutaj. O.
I no ogólnie się dobrze jeździ, nie?
No. Wszystko opanowałeś?
Wszystko opanowałem.
Nawigację widzę, ścieżkę sobie zrobiłeś elegancko. No ta gleba 20 spadło. Fakt, że będzie teraz szybko przesychać, ale tak jak się ją ugniata, nie jest taka super, super idealna. Troszeczkę jeszcze się klei. Jest dobrze, ale nie idealnie.
Te przyciemniane szyby, tak jak moja twarz obecnie, to bardzo fajna sprawa w tych nowszych traktorach. Ktoś w końcu pomyślał. Dodatkowo ta szyba tutaj jest tak jeszcze trochę z ukosa zrobiona, nie tak na wprost. Do przodu przód jest góra wysunięta. Geometrycznie nie wiem, jak wam to pokazać, ale też trochę daje takiego odsłonięcia od rażącego słońca. Czekaj, ten czerwony trzeba go tutaj dać za... O, tu górą. Żeby się nie obijał i będzie dobrze. Słuchaj, albo dawaj, sypiemy może te. Sypmy do zbiornika te poplony. A zaraz będziemy próbę robić. Lecimy z siewami. No i kolejne wykorzystanie JCB. Dobra. Spróbujmy coś powalczyć dalej. Próba zrobiona. Cyk, cyk, cyk. Aha, i tu damy jeszcze, że mamy wsypane napełnianie, zbiornik 1, zerowanie stanu napełnienia i wsypane mamy na razie 175 kg. Zapisz. Cyk, cyk, cyk i lecimy. No i zaczęliśmy. Powoli. Siewy. Coś tam się kurzy, ale źle nie jest. No i pod kątem zwrotności to tak to ustawiłem, że jak go podnoszę, to tylna oś skręca i jest bardziej zwrotna oczywiście. A jak go opuszczam, to blokuje tylną oś, tak żeby ten tył nie latał i żeby nie było jakichś przesunięć na siebie. Można sobie takie kombinacje tutaj robić. Dobra, na dół czwórka i heja. Tempomat, nawigacja i... No i tył oczywiście na dół do siania. Za tym tutaj będziesz miał w tym, za redlicą zaraz. No tu widać i to tak sporo tego leci tu. Znaczy ja się bardziej martwię, żeby to nie było za płytko, bo jest do rzepaku siew ustawiony. Tylko żeby tak na skiełkowanie wyszło.
Talerze ładnie. Nie no, wszystko tutaj, wszystko idzie jak trzeba. O, tu się od razu ta skrętna tylna oś włącza. Po podniesieniu, jak opuścimy maszynę, blokuje się. To kwestia wszystko ustawień maszyny. No teraz to już w ogóle nie będę szukał. Niech złapie trochę wilgoci. Boję się, że jak to rzucę, nie popada, to będą stały te poplony, szkoda siać. Więc poszły jednak głębiej. Ogólnie to czekałem do obiadu, żeby to jakoś szło, ale idę coś zjeść i czekam na telefon od Wojtka. Może coś dzisiaj. O dziwo ostatnie dni i wszystkie maszyny bezproblemowo. Nic się nie dzieje. Tak trzeba żyć. Ogólnie to dobrze to wyszło. Mamy zaraz 21. 20:40. A 14 hektarów od rana opryskane, 14 hektarów stalerzowane i 14 hektarów posiane. Podoba mi się to. Tam już chyba rezerwa się pali. Mam nadzieję, że on się dobrze odpowietrza. I do przodu. To już nie ma co się oglądać tak naprawdę. Widać, że Wojtek już jak swoim jeździ. Na początku tak delikatnie, delikatnie. A teraz tu cyk, cyk, zawija. No, także chłopak się wprawił w tych maszynach. I John Deere'sy, i Fendty, i JCB, Także bardzo mnie to cieszy, a cieszy mnie też, że mogliśmy przetestować wspólnie tą oto piękną maszynę. No i powiedzieć nieco więcej o niej i trochę zobaczyć, jak pracuje w polu, niekoniecznie w transporcie, bo w transporcie to wszyscy doskonale wiedzą, jak się sprawdza. Natomiast przy tematach polowych, no to trzeba samemu zobaczyć. Wszystko? No i elegancko. No ładnie świeci.
A no, nie no, bardzo, bardzo ładnie, nie?
Dobrze, wszystko jest. Włącz wszystkie. No dawaj. Dawaj na ten, na fulla, bo to... Dawaj na ten. Na choinkę zróbmy. A ja idę zobaczyć, jak on wygląda z zewnątrz.
Ja też zobaczę na
Nie no, to te ledy to dobrze świecą.
Ale nie to co wcześniejsze.
Ledy to ledy.
Traktor wart uwagi. Po całym dniu pracy traktor warty uwagi. Także polecamy z Grzesiem.
No mówisz, że zmęczony nawet nie jesteś.
Nie, mógłbym jeszcze jeździć tym, ale hektarów brakuje.
<laughs> No za mało mamy i co? No dobra.